Aktorka Na Wspólnej wzięła ślub. Wszystko trzymała w tajemnicy, wyglądała jak z bajki. Tegoroczny maj wiele zmienił w życiu Marty Wierzbickiej. Aktorka, która ogromną rozpoznawalność zyskała dzięki serialowi Na Wspólnej, pochwaliła się, że wyszła za mąż. Aktorka podzieliła się z internautami kadrami z tego wydarzenia, prezentując przy tym swoją oryginalną suknię ślubną. Wielkie zmiany w życiu Marty Wierzbickiej. Choć Marta Wierzbicka ma na swoim koncie wiele ról i zagrała w kilku kultowych produkcjach, to jest M jak miłość, Na dobre i na złe, czy Hotel 52, to jednak największą popularność przyniosła jej rola Oli Zimińskiej w Na Wspólnej. Do obsady serialu dołączyła jako młoda dziewczyna i grając w produkcji przez wiele lat, niemal na oczach widzów z nastolatki zmieniła się w dorosłą, pewną siebie kobietę. Aktorka na pewien czas zrezygnowała z grania w serialu, lecz ostatecznie ponownie wróciła na plan. Ponadto zasiliła szeregi artystów grających w Szpitalu Świętej Anny, gdzie wciela się w ginekolog Darię Bursztyn, udowadniając przy tym, że znakomicie potrafi stworzyć czarny charakter. Marta Wierzbicka sporadycznie mówi o swoim życiu osobistym, lecz tym razem postanowiła pochwalić się niezwykle ważnym wydarzeniem, które niedawno zaszło w jej życiu. Aktorka zaskoczyła swoich fanów, publikując ślubne kadry i zdradzając, że wyszła za mąż. Marta Wierzbicka wyszła za mąż. Marta Wierzbicka, choć jest osobą rozpoznawalną, rzadko opowiada o swoim życiu prywatnym i sporadycznie zamieszcza w mediach społecznościowych kadry, które je ukazują. Tym razem jednak zrobiła ogromne ustępstwo od tej reguły i pochwaliła się swoim fanom, że wyszła za mąż. Publikując kilka ślubnych kadrów, podkreśliła, że niezwykle cieszy się ze zmian, jakie nastąpiły w jej życiu. Status związku. Niezmiennie szczęśliwa, napisała pod fotografiami. A jak tego dnia prezentowała się Marta Wierzbicka? Choć wiele panien młodych w dniu ślubu decyduje się na długie i okazałe suknie, aktorka postanowiła założyć tego dnia coś zupełnie innego. Postawiła na krótką, białą sukienkę, zapinaną pod szyją, odsłaniającą ramiona oraz posiadającą wycięcia na plecach.
Całość swojej stylizacji dopełniła masywnym welonem, błyszczącymi butami na słupku oraz jasną marynarką. Biel złamał bukiet kwiatów, składający się z wielobarwnych roślin. Strój męża Marty Wierzbickiej również był bardzo ciekawy. Pan młody zaprezentował się w beżowej marynarce, odcieniem delikatnie wpadającym w musztardowy oraz kremowych spodniach i brązowych butach. Aktorka informację o ślubie potwierdziła w rozmowie z Pudelkiem, lecz jak zaznaczyła, nie planuje zdradzać szczegółów związanych z ta szczególną uroczystością. Podkreśliła jednak, że jest bardzo szczęśliwa. Tak, rzeczywiście miała miejsce ta szczęśliwa chwila, wzięłam ślub. Było to oczywiście wspaniałe przeżycie, powiedziała. Kim jest mąż Marty Wierzbickiej? Co ciekawe, fotografie, które na swoim profilu zamieściła Marta Wierzbicka, są tak zrobione, że sprytnie ukrywają twarz jej świeżo poślubionego męża. A co o nim wiemy? Aktorka podczas rozmowy z portalem Jastrząb Post zaznaczyła, że obydwoje uwielbiają spędzać czas w domowych pieleszach, a jej ukochany niespecjalnie przepada za publicznymi spotkaniami podczas ważnych wydarzeń. To ja go czasami próbuję wyciągnąć, a on nie chce. My jesteśmy raczej typami domatorów i lubimy spędzać czas w domu, więc jeżeli ja już muszę iść na taki event, albo chcę iść na taki event, to zwykle robię to sama. Albo idę z moim menadżerem, albo z koleżanką. I ja to szanuję. Szanuję jego decyzję, że nie ma nas w tych mediach, bo szanuję naszą prywatność, wyjawiła. A jak się poznali? Marta Wierzbicka rąbka tajemnicy uchyliła w programie Magda gotuje internet i podzieliła się oryginalną anegdotą. Janka poznałam na spotkaniu w pracy i nie polubiłam go w ogóle. On mnie polubił. Ja po spotkaniu z nim zadzwoniłam do mamy i powiedział: mamo, byłam właśnie na spotkaniu, był taki palant. Poznaliśmy się 14 lutego, wyjawiła. Marta Wierzbicka w tej samej rozmowie zdradziła, że choć swojego świeżo poślubionego małżonka poznała w pracy, nie jest on aktorem.